W dzisiejszych czasach oczywiście szkolimy metodami pozytywnymi. Ja też jestem ich zwolennikiem i oczywiście szkolę pozytywnie, ale to nie jest tak, że wszystkie problemy behawioralne z psami da się załatwiać smaczkami. Idealnym przykładem jest Max, czyli tutaj ten czarny piesek. Nie bez powodu mam na sobie kilka par rękawic, tym bardziej już dziurawych po atakach Maxa i kilka bluz, ponieważ Max jest mocno psem lękowym, mocno bojaźliwym, ale przez to atakuje. Jeżeli atakuje, to naprawdę bardzo twardo i nie odpuszcza. Także w sytuacji takiej, kiedy on atakuje i osoba cofa się, bo naprawdę jest w stanie zrobić krzywdę, niestety go to wzmacnia i ta agresja u niego potęguje. To nie jest pies, z którym da się pracować na smaczki i da się przepracować to smaczkami. I pamiętajcie o tym, że nie z każdym psem da się przepracować dany problem. Czasami jednak trzeba pokazać psu, że jednak nie tolerujemy takiego zachowania. W cudzysłowie mądrze trzeba pokazać psu, kto tu rządzi.